We continue our study today in all that Jesus taught.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus.
We are looking at how to obey the command Jesus gave in the last verse of Matthew.
Staramy się być posłuszni przykazaniu, które Jezus dał swoim uczniom w ostatnich wierszach Ewangelii Mateusza, aby czynić ludzi uczniami, chrzcić ich, a następnie nauczać ich, by czynili wszystko, co Jezus przykazał.
Make disciples, baptize them, and then teach them to do every single thing I've commanded. So we are to fulfill that commission. Very important part of that commission is not often taken seriously.
Aby być posłuszni temu nakazowi, co niestety często nie ma miejsca, musimy dokładnie poznać naukę Jezusa przekazaną przez Jego życie i przez Jego słowa.
We need to understand everything that Jesus taught by his life and by his words, and learn from that, do it ourselves, and then teach others how to do it. Otherwise, we would not have fulfilled the Great Commission.
Musimy to poznać, sami to czynić, a wtedy możemy nauczać innych, by tak czynili.
And this is the part of the Great Commission that's usually neglected by most Christians who do evangelism or even initially disciples.
Jeśli tego nie robimy, nie realizujemy wielkiego posłania. To jest część wielkiego posłania, która niestety przez wielu chrześcijan jest zaniedbywana.
There's a whole lot that Jesus taught, and it's not something that we can go through quickly. And if our aim in building a church, a local church, is just to gather numbers of those who want to go to heaven, then we will neglect teaching them to do everything that Jesus commanded, because that takes time.
Nawet przez ludzi, którzy ewangelizują i rozpoczynają program uczniostwa z nawróconymi. Jezus nauczał wielu rzeczy i nie możemy w krótkim czasie tego wszystkiego zobaczyć.
So if you want to teach people to do everything Jesus commanded and make disciples of good quality, you have to ignore numbers.
Jeśli naszym celem w budowaniu lokalnej społeczności jest zgromadzenie wielu ludzi, którzy chcą iść do nieba, wtedy będziemy zaniedbywać nauczanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, ponieważ to zajmuje wiele czasu.
Do all the evangelism you can possibly can, but then bring those newborn babies to maturity, just like a good father would do.
Jeśli jednak chcesz nauczać ludzi wszystkiego, czego nauczał Jezus i czynić ich uczniami dobrej jakości, nie będziesz mógł zajmować się liczbami. Ewangelizuj ile tylko możesz, ale następnie prowadź tych nowych wierzących do dojrzałości, tak jak robią to dobrzy ojcowie.
Not just keep on having babies who remain immature babies, but babies who grow up to maturity. And the only way to grow up to maturity is by teaching them to do every single thing Jesus commanded.
Nie chodzi o to, żeby mieć tylko wiele dzieci, ale należy im pomóc wzrastać do pełnej dojrzałości.
Exactly what he said. So we've come to this point in our study in Matthew chapter 13 and verse 52,
A jedynym sposobem, by doprowadzić ich dojrzałości, jest nauczać ich, by czynili wszystko, co Jezus przykazał.
where at the end of the parable, Jesus said these words to his disciples.
To dokładnie Jezus powiedział. W naszym rozważaniu Ewangelii Mateusza dotarliśmy do 13 rozdziału i wiersz 52.
Pay closely responded to Jesus' question when he asked them in verse 51, have you understood all these things?
Jezus mówił przypowieści i wyjaśniał je swoim uczniom, a następnie w wierszu 51 pyta ich, czy zrozumieliście to wszystko. To niezwykłe, że po tych wszystkich przypowieściach Jezus pyta ich, czy to rozumieją, a oni odpowiadają tak.
It's quite amazing that all these parables, he asked them whether they understood it, and they said yes.
Nie wiem, czy zrozumieli to wystarczająco dogłębnie, ale odpowiadają, że tak.
I don't know whether they understood it very deeply, but they responded yes. And then he said, the scribe must become a disciple.
I wtedy Jezus mówi, że każdy znawca prawa winien stać się uczniem.
What he meant was, a scribe is one who understands everything. He has used his mind to grasp the intellectual part of the scripture.
Przez co Jezus mówi, że znawca prawa to ten, który wszystko rozumie, posługuje się umysłem i w intelektualny sposób przyjmuje różne fragmenty Pisma, ale dalej musi stać się uczniem, co oznacza, że musi być posłuszny temu wszystkiemu, co zrozumiał.
But Must become a disciple. That means he has to obey what he has understood. So when they said, yes, we've understood all these things, Jesus said, that's right.
Gdy więc Jezus zapytał ich, czy to wszystko zrozumieli, a oni odpowiedzieli tak, to Jezus mówi: dobrze, teraz staliście się znawcami Pisma, ale musicie stać się też uczniami, którzy będą czynić to wszystko, co zrozumieliście.
Now you're scribes. Now you must become disciples who practice what you have understood. That means you've got to apply the truth of these parables to your life. For example, I'll just take two examples. The parable of the treasure in the field.
Musicie teraz zastosować prawdę tych przypowieści w praktyczny sposób w waszym życiu.
Have you understood it?
Weźmy dwa przykłady.
That this man sold all that he had to buy the field?
Przypowieść o skarbie ukrytym w roli.
How do you apply it? You must be willing to give up everything to recognize that Jesus Christ himself is that hidden treasure.
Zrozumieliście, co oznacza, że trzeba wszystko sprzedać, aby kupić to pole?
Or the parable with the same meaning that is repeated in the man seeking for expensive pearls.
W jaki sposób to wprowadzić w życie? Musicie uznać, że Jezus Chrystus jest tym ukrytym skarbem. I to samo znaczenie ma ta przypowieść o człowieku, który szuka drogocennych pereł, który znalazł tą drogocenną perłę.
He found a pearl of great price. If we see Christ as the pearl of great price, we'd be willing to give up everything on earth in order to have him. And we'll say like the psalmist,
Jezus Chrystus jest tą drogocenną perłą. Musimy być gotowi stracić wszystkie rzeczy na tej ziemi, aby zyskać Chrystusa.
there is nothing, whom have I in heaven but thee, and there's nothing on earth that I desire beside thee.
I wtedy możemy powtórzyć za psalmistą: kogóż mam w niebie, jeśli nie Ciebie?
That is the mark of a true disciple.
I na ziemi nie pożądam nikogo oprócz Ciebie.
He can say to the Lord sincerely from his heart, there's nothing on earth I desire beside you.
To jest charakterystyczne dla prawdziwego ucznia, że może powiedzieć ze szczerego serca: niczego na ziemi nie pożądam poza Tobą.
That's all I want, Lord. And if we say that, then we have understood that parable. And likewise, all the other parables, about thorns growing up and choking the good seed.
To jest wszystko, czego pragnę, Panie. Jeśli to możemy powiedzieć, to właściwie zrozumieliśmy tą przypowieść. I podobnie, patrząc na przypowieść, w której chwasty zaduszają dobre ziarno, możemy zrozumieć tą przypowieść, ale następnie musimy zadbać o to, żeby złe pragnienia, pożądliwości, bogactwa nie zadusiły naszego chrześcijańskiego życia.
We can understand it, but we got to make sure that the thorns, the deceitfulness of riches and the anxieties of worldly things and all don't grow up to choke our Christian life. Then we become disciples. Otherwise, we can preach wonderful messages on these parables and we are just scribes.
Wtedy stajemy się uczniami. W innym wypadku możemy wygłaszać piękne kazania na temat tych przypowieści i jesteśmy tylko uczonymi w piśmie.
And that's why at the end of this section on the parables, Jesus said, the scribe must become a disciple. This is what Jesus taught. We're considering the subject of all that Jesus taught.
Dlatego Jezus, kończąc te wszystkie przypowieści, mówi, że znawca prawa musi stać się uczniem.
What Jesus taught was, it's not enough to be a scribe. You got to be a disciple.
Tego właśnie Jezus nauczał.
And then, once you're a disciple, you can, from the treasure you have in your life, the treasure is what we have experienced of putting these teachings to practice in daily life and through trial and temptation, overcoming, then we have a treasure.
Mówił, że nie wystarczy być znawcą prawa, ale trzeba stać się uczniem Królestwa Niebios. I kiedy staniemy się uczniami, jesteśmy podobni do gospodarza, który wyciąga ze swojego skarbca wszystkiego, czego się nauczył i co sam praktykuje w swoim codziennym życiu, w pośród prób pokus i zwyciężając w tym wszystkim, ma prawdziwe bogactwo.
And from that treasure, we can bring forth and make other people rich, not with our knowledge, but with what we have practiced of what we have understood. And new and old means we have experiences from past years, but we must also be having continually new experiences with the Lord.
I z tego bogactwa możemy brać i czynić innych bogatymi. Nie naszą wiedzą, ale tym wszystkim, co zrozumieliśmy i co czyniliśmy.
If you only have old experiences with the Lord, you're probably a backslider.
Nowe i stare oznacza, że mamy doświadczenia z minionych lat, ale potrzebujemy też ciągłych, nowych doświadczeń z Panem.
A person who's walking with God does not have only experiences with the Lord to talk about from last year or year before that.
Jeśli masz tylko stare doświadczenia z Panem, to prawdopodobnie odpadłeś od Niego.
He must be having current experiences, not necessarily every day, but something current that's recent.
Osoba, która chodzi z Panem, nie mówi tylko o doświadczeniach z zeszłego roku czy sprzed 2 lat, ale ma obecne doświadczenia.
What the Lord has spoken to him and done to in his life and done for him. Treasures new and old.
Niekoniecznie każdego dnia, ale coś, co jest świeże, obecne, co mówi Pan i co czyni teraz w Twoim życiu.
Remember that in the new covenant, ministry does not come by study or even by waiting on the Lord and hearing his voice.
Bogactwa stare i nowe.
That is old covenant.
Pamiętajmy, że w Nowym Przymierzu służba nie rodzi się ze studiowania, ani nawet z czekania na Pana i wsłuchiwania się w Jego głos. To jest Stare Przymierze. To w Starym Przymierzu ludzie słuchali Boga.
In the old covenant, it was by hearing God speak.
Prorocy, tak jak Mojżesz, który wszedł na górę i gdy zszedł, zwołał ludzi, aby powiedzieć im, co Pan mu przekazał.
The old prophet would speak like that. Moses would go up to the mountain and come down and tell people, come and hear what the Lord has said.
Natomiast w Nowym Przymierzu służba rodzi się w doświadczeniach, przez które przechodzimy.
But in the new covenant, ministry comes through the trials God takes us through. As Paul says in 2 Corinthians in chapter 1, he says, God allows us to go through all types of affliction.
Tak jak apostoł Paweł mówi w drugim liście do Koryntian, pierwszym rozdziale. Mówi, że Bóg pozwala nam przechodzić przez różnego rodzaju uciski.
And he strengthens us.
W czwartym wierszu mówi, że Bóg nas pociesza, a to słowo oznacza wzmacniać i zachęcać.
In 2 Corinthians 1:4, the word comfort means strengthens and encourages. F-O-R-T comes in that comfort, means a fort of strength.
To słowo oznacza ukrycie się w warowni i Bóg daje to pocieszenie, wzmocnienie, zachętę, abyśmy mogli pocieszać i wzmacniać i zachęcać innych w ten sam sposób, w jaki Bóg wzmocnił nas.
God strengthens us in our affliction so that we may be able to strengthen those who are in an affliction themselves with the same strength that we received when God strengthened us. You see the number of times that word comfort or strength comes in that verse, 4 times.
Zauważcie, że aż 4 razy to słowo pocieszenie czy wzmocnienie pojawia się w tym wierszu.
The strength we receive in the trials we go through is our ministry to other people, because other people don't need an intellectual knowledge of God.
Wzmocnienie, którego doświadczamy w naszych doświadczeniach, przeradza się w naszą służbę innym, ponieważ ludzie nie potrzebują intelektualnej wiedzy o Bogu, ale potrzebują wiedzieć, jak poradzić sobie w ich doświadczeniach.
They need to know how to overcome in their trials. And that can only come through what we have experienced. And that's why Jesus Christ himself had to, in order to be our forerunner, had to go through every temptation that any man can ever go through.
A to przychodzi tylko przez różnego rodzaju doświadczenia. Dlatego też sam Jezus Chrystus, aby być naszym poprzednikiem, musiał stawić czoła wszelkiemu pokuszeniu.
He was tempted in all points as we are, as we read in Hebrews 4 and verse 15.
On był kuszony we wszystkim, podobnie jak my, o czym czytamy w liście do Hebrajczyków w rozdziale 4 i wierszu 15.
That is how he can run to the aid, it says in Hebrews 2:18, of those who are tempted today.
I dlatego, jak czytamy w drugim rozdziale listu do Hebrajczyków w 18 wierszu, może przyjść z pomocą tym wszystkim, którzy są kuszeni.
And if we are to run to the aid of people who are in trial and temptation today, we must be many
I jeśli my mamy przyjść z pomocą ludziom, którzy przechodzą przez różne doświadczenia i pokuszenia, musimy być dla nich takimi mini poprzednikami.
For others. You must be able to say to others, follow me as I follow Christ. Paul could say that. From his trials, the Paul the scribe became Paul the disciple.
Musimy być w stanie powiedzieć do nich: naśladujcie mnie, tak jak ja naśladuję Chrystusa. Apostoł Paweł mógł to powiedzieć. I z tych różnych doświadczeń, które Paweł opisuje, wyrósł Paweł uczeń. I o tym Paweł mówi.
That's what he's speaking about here. The great danger of lots and lots of preachers today is they are scribes.
Niestety dzisiaj wśród kaznodziejów mamy wielu uczonych w piśmie, ale niewielu uczniów.
They're not disciples. They have a lot of head knowledge.
Posiadają wielką wiedzę i potrafią układać piękne kazania, ale nie mają wiele do powiedzenia na temat osobistych doświadczeń, przez które Pan zwycięsko ich przeprowadził.
They can arrange their sermons so beautifully. They have very little to speak from practical experience, how the Lord took them through triumphantly in different situations, or helped them to overcome sins, or helped them to come to a glorious family life, or things like that.
Kiedy Pan pomógł im przezwyciężyć grzech, albo pomógł im doświadczyć błogosławionego życia rodzinnego, czy tego typu doświadczenia.
And if we don't have such a message, we just be scribes, and that's the reason why the church suffers so much today.
Jeśli to nie jest naszym udziałem, jesteśmy uczonymi w piśmie i z tego powodu Kościół dzisiaj cierpi.
Far too many scribes, like Paul says in 1 Corinthians 4, for 10,000 teachers, you may have one father.
Mamy zbyt wielu takich uczonych w piśmie, jak Paweł mówi w pierwszym liście do Koryntian, 4 rozdziale, na 10 000 nauczycieli macie jednego ojca.
And what the church needs is fathers and disciples who can bring forth out from their treasure experiences from the past as well as current experiences of what the Lord is teaching them right now.
I Kościół potrzebuje ojców i uczniów, którzy będą wyciągać ze swojego skarbca doświadczenia z przeszłości, jak również obecne świadectwa tego, czego Bóg ich uczy w chwili obecnej.
After these things in Matthew 13:53, it says, he finished these parables, he departed from there, he came to his hometown, and he began teaching them in their synagogue.
Wracając do Ewangelii Mateusza, 13 rozdziału, w 53 wierszu czytamy, że gdy Jezus skończył te podobieństwa, oddalił się stamtąd i przyszedł w swoje ojczyste strony.
Jesus was constantly teaching, as we noticed again and again in Matthew. He never tired of teaching because he knew that people needed to hear.
Zaczął ich nauczać w ich synagodze.
He had gone through 30 years of walking with his father in Nazareth and was rich in practical experience of walking with God as a man.
Jezus ciągle zajmował się nauczaniem, jak czytamy o tym w Ewangelii Mateusza. Jezus ciągle nauczał, ponieważ ludzie potrzebowali słyszeć Bożą prawdę.
He had to come as a man, go through all that, and only then he could teach.
Jezus miał za sobą 30 lat owocnego chodzenia z Ojcem i mógł brać z tego skarbca praktycznego doświadczenia chodzenia z Bogiem jako człowiek.
He didn't rush out to teach just when he knew the Bible. He knew the Bible when he was 12 years old.
Musiał przyjść jako człowiek, przejść przez to wszystko i dopiero wtedy mógł nauczać.
But he would have been a scribe. But to be a disciple of the Father, he had to go through another 18 years in Nazareth, experiencing everything that he then God sent him out.
Nie spieszył się z nauczaniem tylko dlatego, że znał Biblię. On znał Biblię, gdy miał 12 lat. Wtedy już był uczonym w Piśmie.
Maybe a lot of people who think they just go through 3 years in a Bible school and they're ready to teach others.
Ale aby stać się uczniem Ojca, musiał poświęcić kolejnych 18 lat życia w Nazarecie, doświadczając tego wszystkiego, co wcześniej studiował.
You've got to go through experiences in life in order to lead other people to a godly life.
I dopiero wtedy Bóg go posłał. Dzisiaj mamy wielu ludzi, którzy spędzą 2-3 lata w szkole biblijnej i myślą, że są gotowi, by nauczać innych. Ale musimy najpierw przejść przez życiowe doświadczenia, aby być w stanie prowadzić innych do pobożnego życia. Gdy Jezus przyszedł w swoje ojczyste strony, ludzie byli zdumieni i zastanawiali się, skąd u niego ta mądrość i te przejawy mocy.
And when he came there, the people in his hometown were astonished. So where did this man get this wisdom and these miraculous powers? I mean, We just know him as a poor carpenter's son.
Oni przecież znali Go jako syna ubogiego cieśli.
Carpenters were not considered high up in society.
Cieśla nie był uważany za człowieka wysoko postawionego w społeczeństwie.
They were not scholars, they were not rich people. Just a poor carpenter's son from a town called Nazareth, which was sort of a despised town.
To nie byli wielce wykształceni ludzie i bogaci. Jezus był synem prostego cieśli z Nazaretu, które też nie było znaczącym miastem, ale raczej było w pogardzie.
And his mother is called Mary. His brothers, we read here, he's got his four brothers, James, Joseph, Simon, and Judas. And his sisters. We don't know how many there were, but that means at least two.
I dalej czytamy, że znali jego matkę, Marię, jego braci, których miał przynajmniej czterech, Jakuba, Józefa, Szymona, Judę.
Are they not all here? Jesus, therefore, we see was a member of at least a family with 7 children.
I jeszcze miał siostry, nie wiemy ile, ale przynajmniej dwie.
Where did this man get all these things? And they took offense at him.
I oni wszyscy to wiedzieli i znali Jezusa, który pochodził z tej przynajmniej siedmioosobowej rodziny.
And listen to these words of Jesus in verse 57. He said to them, a prophet is not without honor except in his hometown and in his own family.
Skąd więc u niego to wszystko? I zaczęli się do niego zrażać.
And this has been true through 2,000 years.
I posłuchajcie tych słów Jezusa z wiersza 57.
People have seen a prophet in his hometown or in his family grow up as a little child.
Nie jest prorok bez czci, chyba tylko w ojczystych stronach i w swoim domu.
They always think of him, yeah, this is a little child.
I to jest prawdą od 2000 lat.
I mean, who cares for him?
Ludzie, którzy widzieli proroka dorastającego w ich mieście od małego dziecka, myślą o nim jako o małym dziecku, które zawsze znali.
But God raised him up to be a prophet. And so family members usually despise the true prophet of God.
Ale Bóg wzbudził tego człowieka na swojego proroka.
And the town in which the prophet grew up, there also they've seen him from childhood as a little schoolboy.
Członkowie rodzin zazwyczaj pogardzają Bożym prorokiem, który należy do ich rodziny.
They despise one who's like that. But other towns have seen him as a grown man, as a prophet straight away, and tend to respect him.
I podobnie miasteczko, w którym wzrastał, ludzie z tego miasta pogardzają nim.
And this is true in Jesus' time as well.
Natomiast w innych miastach pojawił się już jako dorosły człowiek i tam postrzegają go jako proroka i okazują mu więcej szacunku.
In Nazareth, everybody in Nazareth had seen him as a little boy. And his family members and relatives also had seen him as a little boy. They said, who is this?
I to samo miało miejsce w doświadczeniu Jezusa.
This is not some great prophet. We know him as a little kid.
W Nazarecie, gdzie wszyscy znali go od dziecka, dziwili się, kim on jest i mówili, to nie jest żaden wielki prorok.
And so it's the same today when so many people despise the true prophet of God within his family and in his hometown.
Przecież znamy go od dziecka. I podobnie dzisiaj ludzie pogardzają wielkimi prorokami w swoich własnych rodzinach i w swoich rodzinnych miastach.
So you shouldn't be surprised if you're a true servant of God and God's given you a prophetic ministry, that you're not valued in your hometown, because familiarity breeds contempt, as the English proverb says.
Nie powinieneś więc się dziwić, jeśli Bóg powołał cię do służby i obdarzył cię darem proroctwa, że nie jesteś szanowany w swoim mieście, ponieważ, jak mówi angielskie przysłowie, bliska znajomość prowadzi do pogardy.
And therefore, we don't necessarily get respect in our hometown and from our own family members.
I dlatego niekoniecznie jesteśmy szanowani w naszych rodzinnych miastach czy wśród członków naszych rodzin. I to też jest wstępowanie w ślady Jezusa.
That's just following in the footsteps of Jesus. And then we come to verse 58.
I w wierszu 58 czytamy, że Jezus nie dokonał tam wielu cudów z powodu ich niewiary.
It says he did not do many miracles there because of their unbelief. What do we learn from Jesus' life?
Czego się uczymy z życia Jezusa?
That though he wanted to do miracles for some people, he could not do it, not because he didn't want it, not because they didn't need it.
Że chociaż Jezus chciał uczynić cuda w życiu wielu ludzi, nie mógł tego zrobić. Nie dlatego, że nie chciał, nie dlatego, że oni tego nie potrzebowali, bardzo tego potrzebowali, a On bardzo chciał dla nich to uczynić.
They needed it greatly. He wanted to do it greatly for them, but they wouldn't believe. That's quite amazing.
Ale oni nie wierzyli i to jest niezwykłe.
In his own hometown, where they should have had the maximum blessing, they got the least.
W swoim rodzinnym mieście, gdzie mogli otrzymać maksymalne błogosławieństwo, otrzymali najmniej.
Imagine in all the towns and villages of Nazareth,
Wyobraźcie sobie wszystkie miasta i wioski Nazaretu.
town which got, or the village or town which got the least amount of blessing, Nazareth, where Jesus had lived for 30 years.
Miasto, które otrzymało najmniej błogosławieństwa, to był Nazaret, gdzie Jezus żył przez 30 lat. Nie chcieli Go przyjąć i nie chcieli w Niego uwierzyć.
They wouldn't accept it. They wouldn't believe it.
W Kafarnaum, gdzie Jezus się zatrzymywał, i w Nazarecie nie wierzyli w Niego, ponieważ mieli taki pogardliwy stosunek do Niego.
Capernaum, where he stayed. But Nazareth especially, they did not believe because they had a despising attitude.
I jeśli z jakiegokolwiek powodu pogardzasz Bożym sługą, to ty na tym stracisz.
And wherever you despise a true servant of God for some reason or the other, I want to tell you, you're going to be the loser.
Jeśli jest ten człowiek oszustem, to oczywiście nic na tym nie stracisz.
If he's just a crook, that's okay. You don't lose anything.
Ale jeśli dany człowiek jest prawdziwym mężem Bożym, namaszczonym przez Ducha Świętego, a ty pogardzasz nim z jakiegokolwiek powodu, ponieważ żaden człowiek nie jest bez wad i w historii nie było żadnego Bożego proroka, który nie miałby jakichś słabości czy wad.
But if a man's a genuine, true man of God, anointed by the Holy Spirit, and you look down on him for some reason or the other, there's no man without weaknesses. Every servant of God has got weaknesses in the history of humanity, including the Apostle Paul. But if you despise a man for something like that, you're going to be the loser, because you despise a true servant of God.
Nawet apostoł Paweł nie był bez wad. Ale jeśli pogardzasz Bożym człowiekiem, ty na tym stracisz.
And that's what happened here.
I to właśnie się tutaj stało.
Jesus wanted to do many miracles there, and he could not do it.
Jezus chciał uczynić tam wiele cudów, ale nie mógł. I to jest też pytanie, które sobie powinniśmy stawiać.
And that also teaches us that the thing that we need to ask ourselves is, is there something God wanted to do for me, but which he couldn't do because I wouldn't trust him?
Czy Bóg nie chciałby uczynić dla mnie jakichś rzeczy, ale ich nie czyni, ponieważ Mu nie ufam? Być może jest jakiś poważny problem, z którego chciałbyś być uwolniony i Bóg chce cię z niego uwolnić, ale tego nie czyni z powodu niewiary.
Maybe a difficult problem that you're facing and you really want to be delivered from it. And God also wants to deliver you from it, but you're not delivered from it because of your unbelief.
Często myślę o tym wierszu w kontekście sądu ostatecznego, gdy stanę przed Panem i zastanawiam się wobec siebie samego, czy gdy Pan będzie przepatrywał moje życie, czy były takie sfery mojego życia, w których Pan powie do mnie, mógłbym coś dla Ciebie uczynić, gdybyś mi ufał, albo w innej sferze, gdybyś mi tylko ufał, sprawy potoczyłyby się zupełnie inaczej.
I've often thought about this verse in relation to the final day of judgment. When I stand before the Lord, I apply to myself. Will there be any area or anything in my life where the Lord would have to say to me as He reviews my entire life on earth in the day of judgment? And He'll have to say to me, you know, I could have done something for you there if you had trusted me.
Ale nic dla Ciebie nie mogłem zrobić, miałem związane ręce, ponieważ Ty mi nie ufałeś.
Or in this other place, if only you had trusted me, the things would have turned out very differently from the way they did.
Polegałeś na ludziach, oczekiwałeś pomocy od gór, poszedłeś do Egiptu, zamiast przyjść do mnie.
But I couldn't do anything for you. My hands were tied because you wouldn't trust me. You depended on man to help you.
Tak Pan może powiedzieć.
You went here and there.
Ja przeszukuję moje własne serce, ponieważ nie chcę, żeby Pan coś takiego do mnie powiedział w ten wielki dzień sądu.
You looked up to the hills for your help. You went to Egypt instead of coming to me, the Lord said. Would that be true?
Nie mogę cofnąć przeszłości i nic nie zrobię z tymi zmarnowanymi latami mojej niewiary, ale w tych wszystkich latach, które pozostały mi jeszcze, chcę ufać mojemu Bogu w każdej sytuacji.
Well, I've sort of really searched my heart and said, Lord, I don't want you to say that to me in the final day. In any situation, I can't do anything about the years gone by, so many years in my life wasted in unbelief. But at least in the years that are left to me, in the years to come, I want to trust you first in every situation.
Jakiekolwiek mam potrzeby, czy to fizyczne choroby, problemy z innymi ludźmi, problemy z dziećmi, czy jakikolwiek inny problem, z którym muszę się zmagać.
Whatever my need is, physical sickness, problems with other people, difficulties with our children, or any type of problem that we can ever face.
Chcę Tobie, Panie, ufać. Wiem, że jesteś wszechmogącym Bogiem i nauczyłeś mnie modlić się do Ciebie, mojego Ojca w niebie.
Lord, I want to trust you first. I know that you're Almighty God. You taught me to pray to our Father who art in who can do everything.
I Ty możesz wszystko. Zastanówcie się nad tym, bracia, siostry, czy są w waszym życiu takie sprawy, w których Bóg uczyniłby coś innego, gdybyście Mu tylko ufali.
My dear brothers and sisters, please consider this, whether there be things in your life that the Lord could have done differently if you had only trusted Him.
To jest wielkie wyzwanie. I ten wiersz jest jednym z najsmutniejszych wierszy we wszystkich Ewangeliach.
So that's a very challenging verse. To me, it's one of the saddest verses in all the four Gospels.
Jezus nie mógł i nie dokonał wielu cudów z powodu ich niewiary.
He could not do and did not do many miracles there because of their unbelief.
I dobrze jest czasami porównywać jakieś wiersze z innymi podobnymi wierszami z innych Ewangelii.
If you see the parallel passage, sometimes it's good for us to compare one scripture with a similar passage in another gospel.
I w Ewangelii Marka w 6 rozdziale i 5 wierszu czytamy, że nie był w stanie dokonać tam żadnego cudu, tylko na kilku chorych włożył ręce i uzdrowił ich.
And this verse in Mark 6, verse 5 is written as, he could do no miracle there except that he healed a few sick people.
I dziwił się ich niedowiarstwu. Był zdumiony. Ich niewiara była zdumiewająca. Tam czytaliśmy, że nie uczynił, a tutaj czytamy, że nie był w stanie uczynić, co oznacza, że jego ręce były związane.
And he wondered at their unbelief. He was amazed at their unbelief. It was staggering, their unbelief.
Czy wiesz, że wiążesz ręce Chrystusa, gdy Mu nie ufasz?
Here it says he did not do it. Mark 6:5 says he could not do it.
Przejdźmy do 14 rozdziału Ewangelii Mateusza.
He could not do it means his hands were tied. You recognize that you tie the hands of Christ when you don't trust him?
Wiersz pierwszy. W tym czasie tetrarcha Herod usłyszał wieść o Jezusie i powiedział do swoich dworzan, to jest Jan Chrzciciel, to on został wzbudzony z martwych i dlatego przejawy mocy dają znać o sobie w nim.
We move on to Matthew chapter 14 and verse 1. At that time, Herod the Tetrarch heard the news about Jesus. And he said to his servants, this is John the Baptist.
To niezwykłe, że Jezus zostaje pomylony z innym człowiekiem.
He's risen from the dead. That's why these miraculous powers are working.
Pomyślmy, jakim człowiekiem musiał być Jan Chrzciciel, że Jezus zostaje z nim pomylony.
It's quite an amazing thing that Jesus was mistaken for another human being.
To niezwykłe, że możemy prowadzić takie życie podobne do Chrystusa, że ludzie będą nas z nim mylić.
What a man John the Baptist must have been for somebody to think that Jesus was John the Baptist.
To niezwykłe, że Herod pomylił Jezusa z Janem Chrzcicielem, ponieważ ten nigdy nie dokonał żadnego cudu.
That's really amazing. To think that we can live in such a way that so Christ-like.
Wyraźnie czytamy w Ewangelii, że Jan nie uczynił żadnego cudu, a Jezus ciągle czynił jakieś cuda.
Herod the Tetrarch said, hey, this is John the Baptist. And the amazing thing is John the Baptist never did a single miracle.
A Herod, tetrarcha, mówi, że to Jan Chrzciciel, który powstał z martwych.
Yeah, it says that in Scripture flat out. John did not do any miracle.
Herod zabił Jana, a teraz myśli, że on powstał z martwych w osobie Chrystusa.
But Jesus was doing miraculous things all the time. And Herod the Tetrarch said, hey, this is John the Baptist, risen from the dead.
To wielkie wyzwanie, by tak służyć Chrystusowi, by być za Niego uznanym przez poganina.
You know, he killed John the Baptist and looks as if he's come back in the person of Christ.
I dalej mamy opisaną historię tego, co wydarzyło się, kiedy Herod schwytał Jana, związał go i umieścił w więzieniu.
That's a real challenge. You know, a wholehearted servant of God being considered
On sam nie chciał tego robić, ale zrobił to z powodu Herodiady, żony jego brata Filipa.
by a heathen man. When Herod, here's the old story of what Herod had done to John the Baptist. It's interesting to read.
A Jan napominał go prosto w oczy, mówiąc: nie wolno ci mieć żony twojego brata.
Herod had John arrested, bound him, and put him in prison.
Jakże potrzebujemy dzisiaj takich odważnych ludzi, którzy będą mówili prawdę do ludzi wysoko postawionych, czy też przywódców kościelnych.
And he himself didn't want to do it, but because of his wife, whom he had married, was actually the wife of his brother Philip. He got married to his brother's wife. And Had been speaking to him and he was saying straight to his face, it's not lawful for you to have your brother's wife.
I chociaż Herod chciał zabić Jana, bał się ludu, gdyż tłumy miały Jana za proroka.
There were many prophets like that, speak even to kings or big people in their churches, etc.
W czasie urodzin Heroda córka Herodiady tańczyła wśród gości i urzekła Heroda, i on obiecał dać jej wszystko, o cokolwiek go poprosi.
And even though he wanted to put John to death, he feared the multitude because the multitude regarded John as a prophet.
I ona skonsultowała się z matką, która jej powiedziała, by zażądała głowy Jana Chrzciciela. I ona poprosiła, by dał jej głowę Jana na misie.
And when Herod's birthday came, the daughter of Herodias danced before them, and he pleased Herod, and there he promised to give her whatever she asked.
I król zasmucił się, że dał taką obietnicę, ale ponieważ dał taką przysięgę i wstydził się wycofać z niej przy gośćmi, którzy byli na jego przyjęciu, widzimy, jak słabą osobą był Herod.
And she listened to her mother and asked her mother's advice. And mother said, ask for John the Baptist's head. She said, I want John the Baptist's head on a platter. The king was so sad that he made such a promise.
Był gotów ściąć czyjąś głowę, aby zadowolić swoich gości, i posłał i ściął Jana w więzieniu, i przyniesiono jego głowę na misie i dano ją dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce.
But because he had given his oath and didn't want to look humiliated in the presence of the dinner guests, imagine what a weak person Herod was. He was willing to cut off somebody's head just to please his dinner guest.
Następnie przyszli jego uczniowie, zabrali ciało, pogrzebali je, a potem poszli i donieśli o tym Jezusowi.
He sent and had John beheaded.
Po usłyszeniu tej wiadomości Jezus usunął się stamtąd w łodzi na odosobnione pustynne miejsce.
The head was brought on a platter and given to the girl, and she brought it to her mother. His disciples came, reported it to Jesus, and <clears throat> buried him, and they went and reported it to Jesus.
Jezus był w pełni człowiekiem i był głęboko zasmucony, gdy dowiedział się o tym, jak Herod zabił jego poprzednika, Jana Chrzciciela, i musiał oddalić się na osobne miejsce.
When Jesus heard it, he withdrew from there in a boat to a lonely place by himself.
I to jest dobra rzecz.
You know, Jesus was so human,
Tego powinniśmy się uczyć, patrząc na życie Jezusa.
and that's why he was so grieved when he heard about Herod killing his forerunner, John the Baptist.
Kiedy sami przeżywamy jakiś smutek z powodu jakiejś tragedii, śmierci czy czegoś innego, dobrze jest oddalić się od ludzi i być sam na sam z Bogiem, aby to przezwyciężyć, złożyć nasz ciężar w ręce naszego Pana.
He had to withdraw himself. That's a good thing to do. We learn from the life of Jesus. Whenever some pressure we feel of sorrow because of some circumstance or death or something like that, we need to withdraw and get alone with God and overcome that.
Biblia mówi: złóż swój ciężar na Pana, a On cię podtrzyma. W innym wypadku możemy być pochłonięci przez smutek.
Toss that sorrow into the Lord's hands.
Wielu chrześcijan znajduje się w takich smutnych okolicznościach i zostają tak pochłonięci przez nie, że stają się bezużyteczni, czasami na długie tygodnie.
The Bible says, toss your burden upon the Lord and He will sustain you. Because otherwise we can be overwhelmed with sorrow. There are a lot of Christians like that who face some difficult situation or a sorrowful situation.
Jeśli chcemy tego uniknąć, musimy udać się na osobność z Bogiem.
They get so overwhelmed with it that they are incapacitated or useless for many weeks on end.
Nawet Jezus tego potrzebował. Kiedy usłyszał, że Jan Chrzciciel został ścięty, oddalił się na osobność z Bogiem, aby rozmawiać ze swoim Ojcem w modlitwie.
Now, if we want to avoid that, we need to get alone in the presence of God. Even Jesus needed to do it. When he heard it, John the Baptist had been killed, he withdrew himself, went alone to be with the Father in prayer.
To pokazuje mi na niesamowitą identyfikację Jezusa z rodzajem ludzkim.
It shows me something of his tremendous identification with the human race. He experienced our weaknesses. He experienced our sorrow.
On doświadczał naszych słabości, doświadczał naszych smutków, wiedział, jak płakać, odczuwał to, co my odczuwamy w podobnych sytuacjach i wiedział, że w takich sytuacjach należy udać się na osobność z Ojcem.
He knew how to weep. And he felt with the feelings we feel in such situations. And he knew the answer was to get alone with the Father. And when he had finished his time there, the multitudes had followed him, and he felt compassion for them and continued to heal the sick.
A gdy ten czas już minął, tłumy podążały za Jezusem i Jezus zlitował się nad nimi i dalej uzdrawiał chorych.
And within a short time, he was back into the ministry.
W krótkim czasie Jezus wrócił do swojej służby.
He didn't let the sorrow of that overwhelm him.
Nie pozwolił, aby ten smutek go pochłonął.
That's what we learn from the life of Jesus.
Tego uczymy się z życia Jezusa.
Uczy nas przez swoje życie, jak również przez swoje słowa.
Teaches us by his life just as much as from his words, our practical daily life.
I my możemy to stosować w naszym codziennym, praktycznym życiu.
And when it was evening, the disciples came to him, saying, the place is desolate, the time is past.
A wraz z nastaniem wieczoru podeszli do Niego Jego uczniowie ze słowami: miejsce to jest pustynne i jest już późno.
Send the multitude away so they may go to the villages and buy food for themselves.
Rozpuść te tłumy, aby odeszły do wiosek i nakupiły sobie żywności.
But Jesus said, they don't need to go away. Give them something to eat.
Jezus zaś odpowiedział im: nie mają potrzeby odchodzić, wy dajcie im jeść.
You see the attitude of Jesus. This should be characteristic of every servant of God.
Zobaczcie na tę postawę Jezusa.
Many would say, send them away.
Ona powinna charakteryzować każdego Bożego sługę.
Jesus said, no. Give them something to eat before sending them away.
Wielu by powiedziało: odeślij ich. Jezus mówi: nie, dajcie im najpierw coś jeść, zanim ich odeślecie.
You know, a servant of God must be one who is hospitable,
Boży sługa musi być gościnny.
one whose home is open to serve others who come, feed them, take care of them.
Jego dom musi być otwarty dla innych, którzy przyjdą i zostaną posileni i pokrzepieni.
If one is unwilling to do that, you cannot be a servant of God.
Jeśli nie jesteś w stanie to robić, to nie nadajesz się na Bożego sługę.
If you're always thinking, well, it's going to be inconvenient, it's going to involve sacrifice, brother, forget about serving God.
Jeśli myślisz, że to będzie niezbyt wygodne, to będzie wiązało się z jakimiś ofiarami, to bracie, zapomnij o służbie, zajmij się czymś innym.
Go and do something else. Go and do a business or something like that. If you want to be a servant of God, you must be willing to inconvenience.
Otwórz jakiś interes, gdyż jeśli chcesz być sługą Bożym, to musisz być gotowym znosić niewygody.
You must be willing to sacrifice time, energy, money, whatever it is.
Musisz być gotów poświęcać czas, energię, pieniądze i wszystko inne.
The attitude of many would say, oh, we can't trouble ourselves about these guys being hungry, send them out.
Wielu ludzi nie zadałoby sobie trudu, żeby zatroszczyć się o tych głodnych ludzi.
But Jesus said, no, give them something to eat.
Po prostu by ich odesłali.
What a word, and I hope we can hear it when we come to similar situations.
Ale Jezus mówi: nie, wy dajcie im jeść. Mam nadzieję, że słyszymy to słowo, gdy znajdujemy się w podobnych sytuacjach.
And he said, they don't need to go away. Give them something to eat.
Kiedy Jezus mówi, że nie mają odchodzić, ale mają być nakarmieni, uczniowie pytają, ale jak mamy to zrobić?
And then they said, how in the world can we do that? We have only 5 loaves and 2 fish here.
Mówią, nie mamy nic prócz 5 chlebów i 2 ryb.
And he said, bring that to me.
A Jezus mówi, przynieście je do mnie.
And ordering the multitudes to recline on the grass, he took the 5 loaves and 2 fish, and looking up toward heaven, he blessed the food and broke the loaves.
Wtedy Jezus rozkazał tłumom spocząć na trawie, wziął te 5 chlebów i te 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił, po czym łamał i podawał chleby uczniom, a uczniowie tłumom, i tak wszyscy się najedli.
And he gave it to them, and the disciples gave it to the multitudes. And they all ate and were satisfied and picked up what was left over, 11 pieces, 12 baskets full.
Zebrali też 12 pełnych koszów pozostałych kawałków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, oprócz kobiet i dzieci.
There were about 5,000 men who ate besides women and children. So what we learn from this is that if we seek to be hospitable, God can even supernaturally help us to bless other people.
I uczymy się z tego, że jeśli chcemy być gościnni, Bóg w cudowny sposób może nawet zaopatrzyć wszystkich potrzebujących.
That's what we learn from Jesus.
Tego uczymy się od Jezusa. W ten sposób honorujemy Boga.
Honor God. Say, Lord, I want to serve others and bless them. And you'll find God does amazing supernatural things.
Powiedz: Panie, chcę służyć innym i błogosławić ich. I przekonasz się, że Bóg będzie czynił niezwykłe, nadprzyrodzone rzeczy.
We'll continue our study in the next
Będziemy kontynuowali nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
episode.